500 plus, według trwających poprawek, będzie przysługiwał większej ilości rodzin. Rząd szykuje się do wprowadzania poważnych zmian, które mogą radykalnie zmienić zasady przydziału świadczenia. 500 plus jest poddawany szczegółowej korekcie. Główne zmiany mają dotyczyć rodziców, którzy wychowują dzieci samotnie. Po poprawce rodzic nie będzie musiał mieć przyznanego prawa do alimentów, aby ubiegać się o skorzystanie z programu 500+. Planujemy ograniczenie wymogu ustalenia alimentów przez osobę samotnie wychowującą dziecko do wniosków o 500 plus na pierwsze dziecko, powiedziała Faktowi Ewa Rafalska. To z pewnością zmiana, która pomoże osobom samotnie wychowującym dzieci. Przyznawanie świadczeń bez konieczności posiadania orzeczenia o przyznaniu alimentów może sprawić, że liczba rodzin korzystających z programu 500 plus znacznie wzrośnie. Sąd ułatwił rodzicom uzyskanie świadczenia. Praca nad poprawkami to w dużej mierze zasługa Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie, który podważył dotychczasowy sposób przyznawania świadczeń wychowawczych. Sąd uznał, że wypłacenie świadczenia na drugie i każde kolejne dziecko powinno być bezwarunkowe. Do tej pory, gdy rodzic starał się o uzyskanie świadczenia wychowawczego, musiał posiadać orzeczenie o alimentach. Resort rodziny z początku niechętnie patrzył na propozycje jakichkolwiek zmian, ostatecznie jednak poprawki wejdą w życie jeszcze w tym roku. Nie wiadomo, ile rodzin zdecyduje się skorzystać z programu 500 plus po wprowadzonych korektach. 500 plus zamieni się w 1000 plus. Warto uważnie obserwować wszystkie zmiany, jakie zapowiada rząd w związku z programem Rodzina 500 plus.
PiS prowadzi dyskusję nad zmianą wielkości z 500 zł na 1000 zł. Plany dwukrotnego zwiększania świadczenia potwierdził Janusz Szewczak z Komisji Finansów Publicznych w rozmowie z Super Expressem. Elżbieta Rafalska natomiast nie potwierdziła tej informacji. Po pojawiających się w różnych mediach doniesieniach o zmianie programu z 500 plus na 1000 plus postanowiła zdementować plotki i odnieść się do tej sytuacji na oficjalnej stronie resortu. W związku z pojawiającymi w mediach informacjami dotyczy zwiększenia wysokości świadczenia wychowawczego informuję, że nie trwają żadne prace dotyczące zmian wysokości świadczenia przyznawanego w ramach programu Rodzina 500+, napisała Rafalska.